Hej, tu Ewa. Witam serdecznie na moim kanale. Kochani, my jesteśmy już po częściowym remoncie. Częściowym dlatego, że przed świętami chcieliśmy zrobić tą część, gdzie mamy salon, jadalnię, a później przejdziemy jeszcze z malowaniem, jakimiś tam poprawkami tam dalej w głąb domu. <laughs> Jest jeszcze tego trochę, jest jeszcze kilka tych pomieszczeń, ale najważniejsze to chcieliśmy, żeby przed świętami już jakoś zrobić tutaj tą część, później ponaklejamy folię i będziemy działać dalej. Nie jest to jakaś mega zmiana jak na razie, ale jest odświeżone, poszpachlowane i zrobione to, co było trzeba. Zaraz Wam to pokażę. No, przyznaję, że nie wiemy jeszcze, jaka będzie zupełnie sytuacja i jak na razie nie będziemy za bardzo inwestować w dom, w jakieś nowe super meble czy coś takiego. To, co jest, to jest i da się z tym żyć, da się na tym funkcjonować, na tych meblach, nie są jakieś tam mega stare, więc postanowiliśmy, że na początku no nie będziemy aż tak dużo wymieniać i iść w dodatkowe koszty. Wiecie, sytuacja jest jaka jest i zobaczymy, co czas nam pokaże. Nasz dom w Anglii jeszcze nie jest sprzedany, więc mam mega obawy. Liczę na to, że Wojtek jednak zostanie w Polsce, ale jak będzie po nowym roku, no to po prostu nie wiemy. Nie wiemy. Nie jest to jak na razie, no nie jest to zależne od nas, tak? Więc czekamy, mamy jeszcze kilka tygodni, wtedy może coś więcej się dowiemy. No ale zobaczcie, co nam tutaj wyszło. No mówię, nie jest to jakaś mega zmiana, diametralna zmiana, ale no jest troszeczkę inaczej. Kolory są ciemniejsze, mam nadzieję, że no niezbyt przytłaczające. Dzisiaj ogólnie na dworze jest też ciemno, więc pomimo tam oświetlenia, no mam nadzieję, że da się zobaczyć, ale ogólnie taka pogoda jest praktycznie cały czas, więc no nie będę czekała do nowego roku, żeby Wam to pokazać, kiedy już tam będą dłuższe dni. Chciałabym też wyskoczyć na dwór, ale pada deszcz. Jeżeli mi się uda, to jeszcze dzisiaj polecę tam i sfilmuję Wam, jak wygląda tam nasze, powiedzmy, obejście i jakie mamy tam plany w związku z tym w bliskiej przyszłości, jeżeli się uda. No także patrzcie. Zaczynaliśmy od części tutaj właśnie wypoczynkowej.
Jak widzieliście wcześniej, tutaj było dużo folii. Ogólnie wiem, zajęło to sporo czasu, ale każda ściana, znaczy może nie tak, nie każda ściana ma inny kolor, ale ściany mają inne kolory. Sufit został biały. Ta ściana ma, no tutaj aż tak bardzo nie widać na kamerce, ale to jest jaśniejszy szary, tu jest ciemniejszy szary, tu znowu jest jaśniejszy szary, więc to wszystko musieliśmy pooddzielać taśmami, jak malowaliśmy za każdym razem, więc trochę było tej pracy niestety. No, kominek trochę tam podreperowany, jak na razie jeszcze zostało tak jak jest, ale znalazłam coś w Castoramie. Tylko zastanawiam się, czy nie będzie to za ciężkie i czy uda mi się to przykleić. Muszę podpytać fachowca. Hej kochani, my jesteśmy dzisiaj w Lublinie. Pierwsze co odwiedziliśmy to Castoramę. I tutaj już znalazłam coś dla siebie. Znaczy, mam nadzieję, bo jeszcze będziemy się zastanawiać. Chodzi mi o wykończenie frontu kominka. I tutaj jest właśnie beton architektoniczny, taki dekoracyjny. I zastanawiam się, czy to będzie dobry pomysł na tą część taką czołową, tutaj przy szybie kominkowej. Jest jeszcze bardzo coś fajnego. Patrzcie, to jest fajne, no ale będzie już chyba aż za wow. Po prostu ja lubię takie błyszczące rzeczy, ale to już chyba będzie trochę aż za.
A co to znaczy za wow?
<laughs> Nie, za błyszcząco, bo u nas ta struktura, która jest położona, też ma jakieś tam drobinki, więc jednak chyba ten beton architektoniczny będzie dobrym pomysłem. Na razie jesteśmy tylko w Castoramie, więc tutaj oglądamy. Tutaj zrobiliśmy, no też wiadomo, sufit, ściany też dwa kolory. No kuchnia to jeszcze mi została, kuchnię będę znowu sprzątała. Pomalujemy jeszcze ściany. Tu zrezygnowaliśmy z tych pasków, będzie tu zegar. No, coś już mamy do przodu, także bardzo się cieszę. Więc kochani, tak wbrew pozorom, wiem, wróciliśmy do domu, nie pracujemy jeszcze, ale ogrom pracy jest naprawdę. Mamy co tutaj robić. Szczerze mówiąc, to wstajemy dosyć wcześnie, chodzimy późno spać. Dużo mamy tych obowiązków, no bo wiadomo, trzeba to nadrobić. Ale ogólnie, no nie jest źle. I jeżeli chodzi o mój wcześniejszy filmik, ja nie chciałam tam narzekać, że jestem tak niezadowolona i tak dalej. Ja po prostu, ja sama martwię się, czy będę w stanie ja zarabiać pieniądze. Po prostu chciałabym być samodzielna finansowo i dla kobiety tutaj na wschodzie jest to trudniejsza sytuacja. Trudniej jest znaleźć pracę lub dobrze płatną pracę. Więc no ogólnie to nie chciałam tam narzekać. Wiem, że może tak wyszło i No ale no kurczę, prawda jest taka, że no martwię się, no jak mam się nie przejmować tym? Przecież nie po to tu przyjechałam, żeby nie mieć za co żyć, tak? Chcemy żyć normalnie, wiem, że jesteśmy oboje, jest bardzo, bardzo dużo plusów, ale dla mnie to jest tylko po prostu takie, no takie małe coś z tyłu głowy, że no kurczę, czy ja będę w stanie zarabiać sama na siebie? I to tylko to mnie martwi, ale to nie jest, ja nie narzekam, bo może się uda, jeszcze tego nie wiem, mam taką nadzieję, że się uda i że będzie wszystko okej. No ale trudno mi o tym nie mówić, tak? No bo to część mojego życia, no i każdy wie. Ludzie, którzy będą wracać, też będą mieli podobne dylematy, czy będą w stanie zarobić pieniądze i czy będą w stanie zarobić na tyle wystarczająco pieniędzy, aby normalnie żyć. I faktycznie odnośnie tych cen przyznaję, one mnie po prostu bardzo zaskoczyły. Nie byłam świadoma tego, że w Polsce są takie ceny i chciałam w tamtym filmiku po prostu pokazać, że jednak w Polsce ceny są jak w Anglii, ludziom, którzy wracają do Polski na przykład z Anglii i żeby ludzie byli na to przygotowani. Ja nie byłam. <laughs> Przyznaję, ja nie byłam. No nie byłam tutaj długo, tak, nie byłam w Polsce z 2 lata, nie byłam. Wcześniej jak jechałam na zakupy, to nie bardzo mnie, to po prostu jechałam, kupowałam co chciałam i nawet nie patrzyłam, bo ja zarabiałam wtedy w funtach. A jak się przyjeżdża do Polski i będzie się zarabiało w złotówkach, no to niestety już trochę inaczej się na to patrzy. Wiem, że to jest mój błąd i źle robię, jak przeliczam jeszcze te funty na złotówki, ale z czasem się odzwyczaję. No początki chyba jednak część osób tak ma, nie oszukujmy się. No od razu, aha, to tyle, tyle, no to chyba nie jest tak tanio. No i nie jestem jedyna na pewno, no wiecie, ale z czasem się zapewne odzwyczaję. Także kochani, nie miał być to film narzekający, miał być to film taki realistyczny. Chciałam przedstawić po prostu, jak jest z mojego punktu widzenia i tyle. Więc no taki trochę hejt na to. Wiem, że niektóre komentarze YouTube pousuwał, <laughs> takie z brzydszymi słowami czy coś. No jak mi tu nie pasuje, to mogę tam z powrotem. No ale to nie o to mi chodziło w tym filmie, nie o to chodziło, że mi aż tak bardzo to nie pasuje. Ja po prostu zaskoczyłam się, <laughs> mega się zaskoczyłam, bo nie zdawałam sobie z tego sprawy, tak? Więc no ten film miał być o tym, nie o narzekaniu, jak to w Polsce jest źle po 2 tygodniach pobytu. No zupełnie nie. Ogólnie to mówię, jestem zadowolona i wcale tam nie narzekam. Mam blisko rodzinę, tak jak widzieliście, do rodziców rzut beretem, więc czego tu chcieć więcej, tak? Wszystko jest na miejscu. No tylko mówię, ja tylko chciałabym zarobić na jakieś chociaż swoje te waciki, żeby normalnie można było żyć i tyle.
A kasa to nie wszystko tak właściwie. Trochę tu ciemno, kurczę. Nie mam dobrego światła, no wybaczcie. Znaczy światło mam dużo, ale jest dosyć ciemno niestety. Kochani, cieszę się niezmiernie, ponieważ w ten weekend przyjeżdża do nas mój chrześniak. Fakt, widzieliśmy się chwileczkę, jak wracaliśmy z Lublina, ale to dosłownie wstąpiliśmy tylko do nich na kawę, tam do mojej siostry właściwie. I teraz bardzo, bardzo się cieszę, bo przyjeżdża mój chrześniak, spędzimy trochę więcej czasu razem. Myślę, gdzie tam by pojechać lub co będziemy robić. Wiem, że oni będą, chłopaki, czyli Cyprian z moim mężem, będą grali sobie w farminga. No oni to po prostu kochają, więc okej. No ja zapewne znajdę coś dla siebie do roboty, jakiś obiad czy coś. Trochę będę musiała się nagłowić, ponieważ Cypruś nie je wszystkiego. Ale to jest pikuś i tak się cieszę, że przyjedzie. Na pewno będziemy, znaczy plan jest taki na ubieranie choinki w ten weekend, więc jak na razie zostawiam tylko ten stroik, żeby było trochę świątecznie. Choinkę zamierzamy ubrać właśnie w weekend, ale dzisiaj wieczorem jeszcze Wam nagram fajnego coś kupiłam, jestem bardzo zadowolona. Podejrzewam ogólnie to u innej pani na kanale. Już miała nagrane, jak to wygląda i kurczę, fajnie podobało mi się, więc zamówiłam. Znaczy tak, z tego samego jestem zadowolona, ale nie będzie to jakaś reklama produktu, nie. Po prostu Wam to pokażę, jak to wygląda. Zakup był z Allegro. Trochę oszukany, bo wymiar miał być inny, no ale niestety wszystko jest ucięte. Chociaż nie powiem, sprzedawcy napisałam delikatnie, że jestem niezadowolona z tego, bo no specjalnie dopłaciłam trochę więcej, żeby mieć jednak ten wymiar i się dopytywałam, a przyszło co przyszło, no ale jakoś tam działa. No i też dzisiaj znowu rozpalamy kominek, bo fakt, że przepalaliśmy już w kominku, ale musieliśmy go zasłonić, jak malowaliśmy sufit i ściany, więc dopiero dzisiaj będziemy od kilku dni rozpalać kominek. Tutaj już mamy <laughs> przygotowane, wiecie, wiem, że to śmieszne, ale tak w miarę czyściej to wychodzi. Stosowaliśmy już to i patrzcie, przygotowałam sobie, znaczy my przygotowaliśmy już trochę drzewo na tacce. <laughs> No wiem, to takie trochę śmieszne, że trzymamy to w taczce na dworze, na tarasie. Ale póki co, no co, za bardzo nikt do nas nie przychodzi, nikt tego nie widzi. Później będziemy trochę bardziej to chować. No ale co, nie, bo ogólnie drzewo mamy w garażu, ale żeby tak nie brudzić i się to, bo no niestety z drzewa się brudzi, więc żeby to się nie brudziło i się nie walało to wszystko, po prostu szybko ładujemy wiaderko i do kominka. Wypróbowywaliśmy już to wcześniej, jak mieszkaliśmy, zdaję egzamin, nie wygląda zbyt estetycznie, no ale mówię, nikt tam do nas za bardzo nie przychodzi, więc jest okej. Także dzisiaj też palimy w kominku.
I już trochę powoli, powoli trochę folgujemy z tymi pracami, zaczniemy troszeczkę odpoczywać, no bo chcę też, żeby Wojtek trochę przed świętami pokorzystał z tego swojego wolnego. No tak jak mówię, nie wiadomo co będzie później, nie wiemy nic jeszcze, nie możemy nic zaplanować, ponieważ nie wiemy jeszcze na czym stoimy tak do końca. Teraz już słyszałam, że może być zakaz lotów, znaczy, że Wizz Air może wycofywać loty z Polski do Anglii, więc trochę się martwimy, jak to będzie, gdyby trzeba było jednak <laughs> jechać, lecieć. No, ale zobaczymy, to do stycznia mamy jeszcze trochę czasu. Póki co do stycznia siedzimy tutaj, nic się nie zmienia, ale byłam na zakupach i patrzcie, co kupiłam. <laughs> Wiem, że to śmieszne, ale kupiłam prezent Dafiemu i cieszę się z tego najbardziej, bo Dafi będzie miał takie ubranko Mikołaja, założy sobie. Już przymierzaliśmy, wygląda komicznie, ale no poczekam na święta. Dzisiaj jeszcze tak, ponieważ nie wstawiamy jeszcze choinki, ale chciałabym już zrobić stroik. Tato przyniósł mi świerku, więc będę chciała zrobić stroik, już coś tam przygotowujemy do tego. Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie zapach trochę takiego właśnie świerku. Zastanawiam się jeszcze nad choinką, czy damy choinkę sztuczną, czy żywą choinkę. Zastanawiam się, ponieważ Daffy je igły. Zawsze zjadał te igły i tutaj jest problem. No a niestety jak on sobie śpi tak w nocy, ponieważ choinka będzie w tamtym rogu, jak sobie tam śpi wieczorem czy coś, no to ja nie jestem w stanie go upilnować, kiedy my już pójdziemy na przykład do sypialni, zanim on przyjdzie tam do nas. Więc no obawiam się i się zastanawiam, czy jednak choinka będzie sztuczna, czy będzie choinka żywa. Kochani, pozdrawiam serdecznie i zapraszam Was do kolejnego vloga. Pa, pa!